No, dzień dobry, dzień dobry, moje kochane bliźniaki. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dwudziestego czwartego lutego do drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie to, co dla Was, resztę zostawcie. No i pamiętajcie jeszcze o czymś takim jak ascendent, księżyc czy znak wenusowy. Zachęcam również do zajrzenia do opisu pod filmem. Jest tam kilka ważnych informacji na mój temat, z którymi warto się zapoznać, szczególnie gdy jesteście tutaj pierwszy raz. Jest tam między innymi informacja, kochani, żeby uważać na oszustów. Jest ich coraz więcej w sieci. Podszywają się pode mnie i pod innych tarocistów, także bądźcie po prostu uważni. No i co? Łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje, udostępnienia jak najbardziej mile widziane. Więc kochani, z góry Wam dziękuję za Wasze wsparcie, dziękuję, że jesteście. No i nie przedłużam, lecimy z Waszym czytaniem. Co się będzie działo wewnątrz Was w nadchodzącym tygodniu? A co może przyjść niespodziewanego z zewnątrz? Co w miłości u osób, które są w związkach, w relacjach? A co u moich singli? Rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada bądź przekaz dodatkowy. Ok. Zobaczmy sobie, co zwierzaczki by chciały Wam powiedzieć na przyszły tydzień. Niedźwiedź. Ochrona, wsparcie, stabilność. Twoja moc przejawi się w pełni wtedy, gdy przejmiesz, przyjmiesz wsparcie. Mm, pięknie. Ok. Talia dopowiadająca jest i zaczynamy. Co się będzie działo wewnątrz Was, kochani? <laughs> Dziesiątka buław. No właśnie, to wsparcie by się przydało, moje drogie bliźniaki, co? Dziesiątka buław mówi o tym, że będziecie mieć czegoś dość. To jest karta przepracowania, przeciążenia, przemęczenia. Dziesiątka buław z drugiej strony też jest kartą zakończenia, więc jesteście na jakimś finale, jesteście na dosłownie, nie wiem, ostatniej prostej, żeby zakończyć jakiś trudny rozdział w swoim życiu. I to coś, z czym się zmagacie być może od dłuższego czasu, ma szansę się zakończyć dla Was właśnie w tym nadchodzącym tygodniu. No ale z tą dziesiątką buław faktycznie może to być przepracowanie, uważajcie na mięśnie, uważajcie na plecy, uważajcie na kręgosłup, bo coś tutaj dźwigacie ciężkiego, nie tylko obowiązki, nie tylko presję, ale też jakieś obciążenie innych. Możecie właśnie mieć tendencję do brania na siebie odpowiedzialności za innych. Także tutaj zwróćcie na to uwagę i faktycznie dajcie tym swoim pleckom i ciałku troszeczkę odpocząć. Zobaczmy tą dziesiątkę buław. Mhm, diabeł, paź kielichów, mhm. I świat. Mag, arcykapłan i śmierć. Mocne karty, kochani. Dwójka kielichów, trójka pentakli, piątka buław, dziewiątka pentakli. Mhm.
Wiecie co, pierwsze co mi przychodzi do głowy, oczywiście, że będziecie kończyć jakąś, e, jakąś relację albo jakąś niezdrową dla siebie sytuację. E, to może być moment, w którym faktycznie zakończycie współpracę albo jakąś przyjaźń, albo właśnie znajomość z kimś, kto jest toksyczny, po prostu kto jest toksyczny z tym diabłem, kto wysysa z Was energię i kto sprawia właśnie, że czujecie się jak się czujecie, tak, z tą dziesiątką buław. To może być czas, w którym w końcu, że tak powiem, powiecie komuś nie i staniecie w sile, w swojej mocy po to, żeby, tak, żeby się uniezależnić od tej osoby i po to, żeby mm, zwrócić się ku lepszym relacjom, bardziej otwartym na współpracę, bardziej mm, kochającym, bardziej właśnie wspierającym. Więc to może być ten ważny czas, gdzie odseparujecie się od kogoś, czegoś, co Wam nie służy. No właśnie, od czegoś. Także jeżeli dla części z Was jest jakieś uzależnienie w Waszym życiu, ja nie mówię o takich oczywistych, tylko alkohol, papierosy, tam takie rzeczy, nie? Ale czasami jesteśmy uzależnieni od telefonu, czasami jesteśmy uzależnieni od pracy, czasami jesteśmy uzależnieni od, nie wiem, zakupów, czy od czegokolwiek. Czasami jesteśmy uzależnieni, nie wiem, od słodyczy, od czegokolwiek, tak, w waszym życiu, od jakichś tam działań. To, a na przykład wiecie, że to na przykład źle na was działa, wyniszcza was, źle w jakiś sposób wpływa na waszą gospodarkę, na, na wasze życie, na, na właśnie zmęczenie, na cokolwiek. To może być dobry moment w końcu, żeby pochylić się, że tak powiem, nad sobą, stanąć w swojej mocy i powiedzieć czemuś nie. Czemuś, co jest dla was trudne, czemuś, co jest dla was toksyczne, czemuś, co, że tak powiem, utrudnia wam funkcjonowanie. I myślę, że dzięki temu mm, nie tylko wy e, będziecie silniejsi, e, mocniejsi i tak dalej, ale też właśnie dzięki temu otworzycie się być może właśnie na innych, na relacje, na współpracę, na przyjaźnie, co pozwoli Wam zdecydowanie bardziej cieszyć się e, życiem i swoją, swoją przestrzenią. Tak to wygląda, kochani. No, arcykapłan, śmierć, mag, bardzo mocne karty tutaj na spodzie, więc um, ważny czas przed Wami. Cokolwiek to jest i cokolwiek Was ogranicza, cokolwiek właśnie tutaj wpływa na Was tak przeciążająco, naprawdę ma szansę się zakończyć i to wpłynie znacząco na Was przede wszystkim. Przyniesie Wam wzmocnienie, przyniesie Wam taką siłę, przyniesie Wam taką energię transformacji. Więc moje drogie bliźniaki, um, super. Mhm. Co z zewnątrz? No właśnie, z zewnątrz jest śmierć, czyli to zakończenie. Faktycznie coś się dla Was kończy, coś się zaczyna. Zobaczmy tą kartę śmierci. No, dzięki. Piątka pentakli odwrócona. Bardzo fajnie, że to się nam odwróciło. Piątka buław. Mhm. I rycerz mieczy. Dziewiątka pentakli, dziesiątka mieczy. Mhm. I szóstka, szóstka mieczy. Dziesiątka pentakli, szóstka kielichów, siódemka kielichów. No właśnie.
No właśnie, moi drodzy, no ciężko mi powiedzieć, co to jest, bo tak jak powiedziałam, dla części z Was to może być jakaś osoba i to jest kontynuacja właśnie tej energii. Dla części z Was to może być jakaś osoba, która wiecznie właśnie powodowała jakieś napięcia, powodowała jakieś trudne energie, być może właśnie sprawiała, że czuliście się niewartościowi, niegodni czegoś, wywoływała jakieś kłótnie, wywoływała jakieś napięcia. Przemoc emocjonalna bardzo mi tutaj przychodzi, przemoc, przemoc taka psychiczna, więc ktokolwiek to jest, wygląda na to, że właśnie ta relacja w końcu się dla Was zakończy, Wy odzyskujecie jakiś rodzaj niezależności i ruszacie naprzód w kierunku budowania właśnie lepszych relacji, takich bardziej zdrowych relacji, em, przyjemnych relacji. Także to może być też ktoś, kto Was blokował na przykład przed zbudowaniem jakiejś relacji trwałej, przed przyjaciółmi, przed, przed rodziną, na przykład, nie wiem, toksyczny partner zabraniał Wam się widzieć z rodzicami, albo wręcz przeciwnie, toksyczna matka czy ojciec zabraniali Wam się widzieć na przykład z partnerem, albo w jakiś sposób wpływali właśnie na tą sytuację. Cokolwiek i ktokolwiek to jest, bo dla części z Was, tak jak powiedziałam, to może być jakaś rzecz, to może być uzależnienie, to może być praca. Cokolwiek Was tutaj blokowało, faktycznie się kończy. Myślę, że przychodzi jakiś rodzaj uświadomienia, że można inaczej, że po prostu można inaczej. Jakieś, jakieś drzwi tutaj będą miały szansę się zatrzasnąć ostatecznie, a otworzą się dla Was nowe, lepsze, właśnie tak jak powiedziałam, do lepszych relacji, do, do bliższych relacji. Jeżeli jesteście singlami, myślę, że będziecie mieli szansę właśnie tutaj poznać kogoś nowego, albo tak jak mówię, no Króla Kielichów pięknie, a osoby, które nawet są w związkach, czy, czy, czy właśnie tutaj chodzi o takie relacje rodzinne, czy przyjacielskie, będą miały szansę pogłębić pewne relacje z, z osobami, na których Wam zależy. Super, bardzo fajnie. Okej, co w związkach w takim razie zobaczmy. Dwójka mieczy. No właśnie, dwójka mieczy, kochani, oznacza te blokady, oznacza e, często też brak, e, e, właściwie nie brak, tylko zamkniętą czakrę serca, czyli takie zamknięcie właśnie na miłość, zamknięcie na partnera, partnerkę, ale tutaj też właśnie dwójka mieczy zawsze mówi, że nie dostrzegamy czegoś, co jest na wyciągnięcie ręki, albo nie chcemy dostrzec. Myślę, że w tym tygodniu te opaski z oczu spadną i pewne blokady, że tak powiem, puszczą. No ale dla części z Was, jeżeli tą osobą toksyczną jest na przykład partner, partnerka, to może trzeba właśnie postawić tutaj taką blokadę właśnie tej osobie. Zobaczmy. Trójka kielichów, as buław, czwórka kielichów, piątka kielichów, sąd ostateczny i rycerz pentakli. Mhm. Okej. No i właśnie, moi drodzy, jeżeli e, faktycznie i tutaj była ingerencja osób trzecich, która wpływała na Waszą relację, albo właśnie, nie wiem, Wasz związek w jakiś sposób był toksyczny, bo, się, bo na przykład, nie wiem, ignorowaliście fakt, że, nie wiem, wasz partner, partnerka romansuje na boku, albo ma problem z alkoholem, albo nadużywa właśnie swojej siły, albo wiecznie Was krytykuje, czy cokolwiek innego, ignorowaliście takie sygnały, to może być moment właśnie przyjrzenia się temu wszystkiemu i faktycznie ruszeniu właśnie naprzód w kierunku kogoś, czegoś innego. Na pewno będą jakieś decyzje podejmowane i na pewno będzie reorganizacja takiego codziennego życia, więc dla części z Was, jeżeli oczywiście nie myślicie, żeby się tam rozstawać z kimś i tak dalej, to może być po prostu kwestia wprowadzenia jakichś zmian. A jeżeli to jest ingerencja osób trzecich, to zdecydowanie tutaj powiecie jakimś osobom stop, dość, coś zakończycie po to, żeby zmienić swoją rzeczywistość i zmienić swoje partnerstwo. To bardzo mocno jest tutaj widoczne. Ale tak samo, kochani, dla części z Was może być kwestia właśnie takiego uświadomienia sobie, że za dużo czasu spędzałem właśnie, nie wiem, z innymi osobami, na innych przyjemnościach, przy alkoholu, przy pracy, przy czymkolwiek. Mam wrażenie, że część z Was może poczuć wyrzuty sumienia, tak? Wyrzuty sumienia na zasadzie, kurczę, muszę się bardziej postarać, muszę spędzać więcej czasu z bliskimi osobami, bo przecież kocham mojego partnera, kocham moją partnerkę, nie chcę tego stracić, więc to może być czas takiego uświadomienia sobie, że trzeba zacząć żyć inaczej, trzeba zacząć postępować inaczej i to będzie moment, w którym faktycznie coś się Was odblokuje, coś pęknie i przyniesie właśnie bardzo mocną energię takiego uzdrowienia, odblokowania czegoś, no właśnie, i pójścia w kierunku sukcesu albo też pokonania właśnie takich trudności. Super. Okej, single. Co u Was? A single macie Królową Mieczy. Mm. Królowa Mieczy jest taką naszą niedostępną królową, więc tutaj nie zapowiada się miłośnie i nie zapowiada się romantycznie. Królowa Mieczy zazwyczaj żegna się z pewnymi osobami, ale też ma bardzo wysoko postawione granice um, i ciężko jej dopuścić ludzi do siebie. No chyba że właśnie ta energia u góry mówi, że jakiś lód w sercu zostanie rozpuszczony u Was, moje drogie bliźniaki, i w końcu, że tak powiem, um, Wasze serduszko zacznie szybciej bić, być może właśnie na czyjś widok. <laughs> Zobaczmy tą Królową Mieczy. Królowa Mieczy zresztą to jest Wasza energia, bliźniaki. Energia powietrza, powietrza. No, mamy Asa Pentakli. Co tam dalej? Paź buław. Hmm? Paź Pentakli. Ciekawe. Królowa Pentakli, dziesiątka kielichów, dziewiątka kielichów. No ładnie. Czyli może faktycznie ta druga wersja, że tutaj jakiś lodzik w sercu zaczyna się rozpuszczać pomalutku, pomalutku. Dla części z Was, wiecie, Królowa Mieczy jest... Jest niesamowitą kobietą, jest niesamowitą osobą. Często, że tak powiem, traktowana jako taką oschła, wyniosła i nie wiadomo co, ale to jest, to jest osoba, która została bardzo mocno poraniona przez życie. I trzyma to serce w klatce, trzyma to serce zamrożone po to, żeby ono nie zostało zranione po raz kolejny, tak? Po to są te wielkie mury, po to jest takie mocne słowo, krytycyzm, wiecie, e, mocne wyrażenie siebie, czasami za mocne, czasami bardzo mocno krzywdzące, ale to jest wszystko taka fasada. No i Królowa Mieczy wygląda na to, że w tym tygodniu ma szansę tutaj rozpuścić swoje, swój lód właśnie w serduszku i otworzyć się na coś nowego, bo ktoś nowy tutaj wkroczy do waszego życia. Ktoś nowy zaproponuje wam randkę, ktoś nowy zaproponuje wam jakieś spotkanie i wygląda na to, kochani, że e, może tutaj być szansa właśnie na zbudowanie czegoś e, fajnego. Dla części z was może to być ktoś, kogo poznacie właśnie poprzez pracę, poprzez jakieś zawodowe aspekty, e, a dla części z Was, moi drodzy, to może być ktoś świeżo po jakimś rozstaniu, świeżo po rozwodzie, może dlatego tutaj jest Królowa Mieczy, tak? Jeżeli na przykład nie, nie jesteście na przykład e, zamknięci na miłość i tak dalej, może Królowa Mieczy oznaczać kogoś, kto jest świeżo po rozstaniu, świeżo po rozwodzie i też kto będzie potrzebował czasu, żeby Was bliżej poznać i żeby się otworzyć na Was. Także pamiętajcie, że tutaj ta energia może być e, odwrotna. Zawsze pamiętajcie o tym w czytaniach e, ogólnych. Ale wygląda na to, że zaproszenie będzie bardzo korzystne i może być początkiem fajnej, stabilnej relacji dla Was. Na pewno będziecie się dobrze bawić, na pewno właśnie tutaj serduszko, że tak jak powiem, zacznie szybciej bić, no i zacznie być... Yy, Zacznie być miło i przyjemnie. No, zdecydowanie jest to ciekawa oferta. No, właśnie o to chodzi. Mhm. Trójka pentakli, czwórka mieczy, piątka kielichów. Mhm. Jakieś uzdrowienie tutaj jest potrzebne i myślę, że to uzdrowienie dla Was, moje drogie single, właśnie przyjdzie w tym, w tym tygodniu. Więc pozwólcie mu przyjść, pozwólcie mu przyjść. Mhm. Okej, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. Dziesiątka kielichów, pięknie. Miłość, wsparcie, bliskość, um, rodzinna atmosfera, też pogłębienie relacji z innymi. Um, z dziesiątką kielichów mogą szykować jakieś uroczystości, jakieś urodziny, świętowania. Um, możecie świętować powiększenie rodziny, narodziny dziecka, albo właśnie jakąś rocznicę ważną. E, Zobaczmy tą dziesiątkę kielichów. Tutaj dużo się będzie kręcić właśnie wokół bliskich osób i tych ukochanych osób. Zobaczmy, zobaczmy. Dziesiątka kielichów. Trójka pentakli. <laughs> Sprawiedliwość i eremita. No właśnie, kochani, tutaj też jest taka prośba właśnie, żeby wyjść z tego ukrycia i przyjąć wsparcie bliskich. Jeżeli będziecie potrzebować, będziecie potrzebować podjąć jakąś ważną decyzję, jeżeli będziecie potrzebować się wesprzeć kimś, to jak najbardziej tutaj macie takie osoby przy sobie, więc nie wszyscy są anty, nie wszyscy są B. Czasami po prostu trzeba poprosić właśnie o wsparcie, o pomoc na przykład w finalizacji czegoś, że sobie z czymś nie radzicie, że nie potraficie podjąć decyzji, że macie z czymś problem. Także tutaj nie bójcie się, że tak powiem, poprosić o pomoc faktycznie i um, um, wesprzeć się, że tak powiem, czy opinią, czy, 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 czy jakimś działaniem innych, e, innych osób. Kochani, tutaj też oczywiście jest taka informacja, że faktycznie pewne relacje mogą odejść z Waszego życia ze względu właśnie na jakieś bolączki, ze względu na jakieś lęki, ze względu na iluzje i po prostu teren się oczyści i zostaną w Waszej przestrzeni tylko osoby, którym możecie zaufać, którym kocha, których kochacie i z którymi faktycznie możecie budować wspólną, e, wspólną przyszłość. Więc to może być też kwestia uświadomienia, że trzeba zrobić porządki w swojej przestrzeni mm, i właśnie wyjść, e, wyjść z takich relacji, które, w których nie ma tej równowagi w dawaniu i braniu, tak? I zainwestować w te, które są wspierające i które są kochające. Rrr, nie, nie rada, przepraszam, już chciałam powiedzieć rada, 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 ale jeszcze nie. Praca! <laughs> Praca, paź pentakli. O, ciekawe, z pazią pentakli, kochani, możecie być um, otwarci na jakieś nowe propozycje albo jakieś ważne wiadomości. Paź pentakli oczywiście dla osób bezrobotnych może mówić właśnie o jakiejś propozycji zawodowej, a dla osób nawet, które pracują, to może być jakiś nowy szczebel, to może być jakiś nowy pomysł, jakieś kreatywne przedsięwzięcie. Może też tutaj być kwestia zainwestowania pieniędzy w coś, może coś Was zainspiruje, zaciekawi. Zobaczmy tego pazia pentakli. Okej, dziesiątka kielichów. Uj, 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 nie, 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 za dużo. Jeszcze raz. Dwójka buław. Mhm. I piątka mieczy. Dziesiątka pentakli, siła i wisielec. Mhm.
Um, nie wiem, czemu pierwsze, co mi przyszło do głowy, kochani, że możecie się rozglądać za jakimś takim ubezpieczeniem na życie, e, albo jakimś zabezpieczeniem na przykład swoich bliskich, szczególnie swoich dzieci, e, w wypadku, nie wiem, jakichś, jakichś chorób, jakichś tam zdarzeń losowych i tak dalej. Ale nie wiem, czemu w ogóle mi przyszło do głowy słowo testament. Że część z Was może załatwiać właśnie swój testament? Może macie taką potrzebę, że ogar- żeby ogarnąć takie rzeczy? Część z Was może załatwiać jakiś testament rodzinny, też tak mi się wydaje, że tutaj może przyjść jakaś informacja na przykład, że jakiś spadek jest po kim, że jakaś, nie wiem, jakieś, jakieś, jakieś pieniądze. To nawet nie chodzi o spadek, że po śmierci, ale może chodzić właśnie o jakieś mm, rodzinne dziedzictwo, na przykład, nie wiem, rodzice są już starsi, na przykład już sobie nie radzą z czymś i tak dalej i chodzi o jakiś podział majątku. No i tutaj właśnie z tą piątką mieczy mogą być właśnie jakieś takie trudne emocje w związku z tym, mogą być jakieś konflikty z jakimiś osobami, co też Wam też powie, że tak powiem, z kim macie do czynienia, mam wrażenie. I też da Wam pewien obraz sytuacji, komu możecie zaufać, a komu nie. Także takie coś mi pierwsze, co przyszło, przyszło do głowy. Ale też tak pokazuje mi się, że no właśnie, to jest kwestia takiej czystki. Ja mam wrażenie, że bliźniaki u Was będą po prostu czystki w tym tygodniu. Takie czystki na wielu, wielu poziomach. Tutaj może być coś takiego, że też otrzymacie jakąś propozycję, otrzymacie jakąś e, szansę, albo właśnie będzie jakaś ciekawa oferta, na przykład właśnie inwestycji finansowej czy coś takiego. I e, będą osoby, które będą Was w tym bardzo mocno wspierać, a będą też takie osoby, które będą plotkować za Waszymi plecami, które będą Was em, demotywować i tak dalej, będą mówić, po co Ci to i tak dalej. Em, I po tym też poznacie tych zazdrośników. Mam wrażenie, że tu chodzi o zazdrość taką, wiecie? E, I... Em, I po prostu ta, taka, taka sytuacja często nam pokazuje, kto jest naszym wsparciem, kto jest naszym przyjacielem, a kto niestety nie. I takie sytuacje w tym tygodniu mam wrażenie, że będą bardzo silnie u Was, moi drogi bliźniaki, dzięki czemu będziecie mieli szansę, że tak powiem, zrobić taki remament w swoich inwestycjach przyjacielskich, czy, czy rodzinnych, czy jakichkolwiek. Okej, rada, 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 paź kielichów, miej otwarte serce, bądź gotowy na niespodzianki, ale też kieruj się swoją taką kreatywnością. Odkrywaj nowe rzeczy, nie bój się inwestować w nowe rzeczy i nie bój się podążać za głosem serca. Piątka kielichów, cesarzowa. Mhm. I słońce. Rób po prostu to, co ci daje przyjemność. Nie pozwól, żeby inni podcinali ci skrzydła. Nie pozwól, żeby jakaś przeszłość podcinała ci skrzydła. Po prostu skup się na tym, czego pragniesz i dąż do tego. Ale też właśnie zrób taką przestrzeń na mm, porządki emocjonalne, czy, czy ogólnie w swoim życiu, żeby zbudować też właśnie trwalsze relacje, lepsze relacje, ale też lepszą relację czuję z samym sobą, bo to jest przede wszystkim, e, mam wrażenie, że najważniejsze, a nie, że przede wszystkim ważne, tylko że to jest najważniejsze. Okej, bliźniaki, to co? Na koniec pytania i odpowiedzi. Jeżeli macie jakieś pytanie bądź pytania, wybierzcie sobie jeden, dwa lub trzy, a ja już losuję Wam odpowiedzi. Jeden, dwa i trzy. Dobra, to co? Odsłaniamy. Odpowiedź numer jeden brzmi: medytacja przyniesie odpowiedź. Odpowiedź numer dwa. <laughs> Idealny moment. I numer trzy. Decyzja należy do Ciebie. No dobra, bliźniaki, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie. Wszystkiego dobrego, udanego tygodnia Wam życzę. No i oczywiście widzimy się za niedługo. Buziaki, pa pa!